Te dziesięć tysięcy kroków, no to jest łatwo zrobić spacerując na przykład z wózkiem, z dzieckiem.
Mhm.
Czy to już może nam dać jaką, jakieś fajne podstawy do tego, żeby wracać do tej formy?
Bardzo łatwo. Oczywiście, że tak. To jest właśnie to, co nie kosztuje, bo nie musimy kupować żadnych karnetów na siłownię, nie wiem, maty do domu, tak? Albo nie mamy właśnie miejsca w przestrzeni w mieszkaniu. Um, więc te spacery na początek są jak najbardziej okej. Tym bardziej na tym pierwszym, pierwszym początkowym etapie, kiedy potrzebujemy też nawet czasu dla siebie, bo możemy wtedy sobie coś puścić na słuchawkach, dziecko śpi, wiesz, możemy jakiś podcast, porozmawiać z przyjaciółką, zadzwonić do niej, e, usiąść gdzieś później na ławce, poczytać książkę, cokolwiek, ale żeby się po prostu ruszyć, wyjść z domu, e, przewietrzyć głowę, e, przemyśleć kilka spraw, pobyć sama ze sobą, bo wiadomo, w domu jest harmider, bo są inni domownicy, nie wiem, inne dzieci, milion obowiązków, a tutaj jestem jest tylko ja dla siebie. I, i tak zlecą te, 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 te dziesięć tysięcy kroków. To jest niby dużo, ale tak naprawdę to, to jest jeden dłuższy spacer, wiesz, albo po, poranny spacer popołudniowy i już można nabić te dziesięć tysięcy.
Uzbierać. I to można przy tym schudnąć? Jakie jest twoje zdanie?
Um,
No tak obiecują niektórzy w tych rolkach na Instagramie, że o, te dziesięć tysięcy kroków i będziesz miała taki, taki efekt.
To też jest zależy, tak? To jeśli, jeśli nie trzymasz um, odpowiedniego żywienia dla swojej, e, dla swojego zapotrzebowania um, to kalorycznego, to jeśli byś robiła te dziesięć tysięcy kroków, okej, będzie spalała jakieś kalorie, ale to też nie będzie miało jakiegoś tam spektakularnego efektu.